Witajcie widzowie, tak jak zauważyliście, dzisiaj nie będziemy grali snajperem, tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, gdyż e, wydaje mi się, że odkryłem prawdopodobnie loadout idealny, w sensie taki god loadout. Już tłumaczę, o co chodzi, bo udało mi się stworzyć loadout, który nie wymaga ani amunicji, ani apteczek. I to póki co znalazłem tylko na żołnierza, ale może gdzieś jeszcze się co wymyśli, nie wiem. Bądź co bądź taki oto mam, jak ja to nazywam, O P loadout. W sumie może nie tyle co O P, co bardziej bym powiedział taki loadout nie potrzebujący ani amunicji, no ani apteczek, tak jak wspomniałem wcześniej. Czyli tak, wyżymaczka krów pięć tysięcy, sashimoTO straceńca oraz wyrównywacz. Chociaż tak naprawdę w broni melee mogła być zarówno zwykła saperka, ale po prostu no bardziej lubię ten kilofik, także no, e, dzisiaj sobie tym pogramy. Pogramy sobie to na casualu oczywiście. Natomiast jako już skończyło nam się ładunek i atak obron, bo było ostatnio, to dzisiaj sobie zrobimy, niech będą punkty kontrolne. Dobra, to zobacz, zobaczmy nasz loadout w akcji. W sumie jedyną wadą tego loadoutu jest to, że nie mam broni drugiej. O. Kurde. To było mocne. <laughs> Dobra, ładnie my ich tutaj robimy. Kolejnego udało mi się. Mam trzy zabójstwa już. No i widzicie, że cały czas mnie leczy. Więc nie dość, że mam nieskończoność amunicji. O, czekaj, wezmę. Dobra. Dobra, tym razem nie wyszło. Ale mam cztery zabójstwa na jeden zgon. Jest potężnie, tyle powiem. I nawet uleczyłem, leczyłem tam dwadzieścia punktów komuś. No jest nieźle jak na razie. Jest mocarnie. No ty, odpychamy ich tam. Dobra, fajnie. Idziemy zdobywać dalej. Dobra, cofać się, cofać się. A, wiedziałem, że to szpieg. Dobra, dobrze myślałem. Dobra, na szczęście cały czas mnie to sashimoTO leczy. Dobra, trzeba tam iść i puszować.
Pozdrowienia. Dobra, ale przynajmniej kryta mu jakiegoś potężnego zadałem. Zaskoczenia, mimo iż mnie zabił. Za sześć zabójstw, jedna asysta i tylko dwa zgony. Nie no, ten dzisiaj ewidentnie chyba ten mój loadout się sprawdza po prostu. Chociaż tak jak mówię, jedyną wadą tego loadoutu jest to, że nie mogę wyciągnąć broni drugiej. W sensie jakiegoś shotguna czy coś, który czasami no po prostu, no wiecie, że czasami nie wiem, jak scout was zaatakuje, no to rakietą, no to raczej go tak łatwo nie zabijecie i będziecie potrzebowali jakiegoś czegoś. Dobra, rozwalamy ich tutaj, nie ma co. No, no kurde, ale dzisiaj ja mam kill streak. osiem zabójstw i dwie asysty na dwa zgony. Nie no, dzisiaj pięknie idzie po prostu. Mój loadout nie wymaga amun- ani amunicji, ani w teorii też apteczek, jeżeli rozsądnie podchodzę do wszystkiego, co nie? W sensie, wiadomo, nie wolno tem. Także no, moim zdaniem ten loadout jest dosyć mocarny, jeżeli ktoś tylko umie go dobrze wykorzystać, bo... Dobra, chowaj się, chowaj się. Dobra, bijemy ich tutaj. Dobra, ale zdobyliśmy przynajmniej punkt kontrolny. Kurde, nie no, jedzie dzisiaj cudownie. Ewidentnie ten mój loadout się dzisiaj sprawdza. Kurde, przeciwnicy nam chcą zrobić wjazd na chatę, ale my na to nie możemy pozwolić. Pięknie. Dobra. Ja muszę przyznać, że ten e, atak alternatywny dla wieży Maczki Krów pięć tysięcy, co za, co za długa nazwa swoją drogą, jest moim zdaniem cudowny, bo to dosłownie rozwala, może zone-shotować nieraz przeciwnika, bo to zabiera sto trzydzieści dwa H P, czyli takiego, nie wiem, inżyniera, skauta, bo to zabije po prostu od razu. Plus moim zdaniem ogólnie ta broń szybciej się przeładowuje w porównaniu do innych broni. Dobra, to nie był spy. No to nie jest spy, <laughs> ewidentnie. Ogólnie, jeżeli tam moim zdaniem żołnierz to jest dobra klasa na początek, bo ja... Aha, aha, no dobra, spy mnie zabił. Ale i tak jest cudownie, dziewięć zabójstw, dwie asysty, cztery zgony, jedno przejęcie. Więc jest naprawdę git. No tak jak mówię, trochę wadą tego loadoutu jest to, że ja nie jestem w stanie atakować jakichś tam scoutów, ani tam innych, bo... A nie, co? A, bo ja szedłem w złą stronę. Kurde.
Dobra. Plus w sumie fajne jest to, że ewidentnie widać, czyje są te pociski, jeżeli strzelam tą wyżymaczką, bo jak bo normalnie tam to rakieta przypomina zawsze rakietę. No taką no default rakietę, jeżeli nie ma, nie jest kryty rakietą. Ale ta wyżymaczka, no to od razu widać, że no fajny taunt nawet. Dobra, ładnie ich niszczymy. jedenaście zabójstw, dwie asysty. Cudownie dzisiaj mi idzie. Mam dzisiaj chyba dobry dzień. Co? Dobra, to straciliśmy co prawda kun... Nie, już odzyskujemy go, dobra, tyle dobrze. W sumie nie wiem, jak mógłbym nazwać ten loadout, tak szczerze. Może to mógłby być, nie wiem, załóżmy... Nie wiem, co to, jak mógłbym go nazwać w sumie nawet. Dobra, pięknie ich tam niszczymy. Dobra, widzę, że jakiś scout mnie tutaj dobił, podszedł do mnie od tyłu, no trudno. Jesus, nie, dzisiaj mi idzie cudownie, wręcz bym powiedział. Nie pamiętam, kiedy tak dobrze mi szło, grając z jakąkolwiek klasą, że mam taką przewagę. No może ostatnio inżynierem, ale no to było trochę inna, inna sprawa. Problemem jest to, że oni mnie teraz puszują. Dobra, oni się tutaj jednak chyba, chyba to przegramy, wiecie, nawet jeżeli będziemy dobrze walczyć, to jednak oni chyba tutaj, chociaż? Nie, oni tutaj dobrze puszują. Chociaż się wycofują powoli. No dobra, to... No dobra, ale przynajmniej coś tam, coś tam im pomagam. Ale kurde, no, kurde. Nie, oni przejmą ten punkt. Oni go, przy... no już przejęli. No trudno, trzeba teraz bronić tego, żeby nam go tak łatwo nie przejęli. Dobra, trzeba zniszczyć tam tą wieżyczkę, co tam jest. Ej, a tędy? Da się? Da się dostać. Dobra, to było głupie to, co teraz zrobiłem. Kurde, tamci, nie, tamci ci są zorganizowani niestety. No dobra, to trzeba jakoś tam szybko pójść i odzyskać punkcik, bo inaczej to to będzie po, po robocie. Dobra, zrobiłem... No nie wierzę, no chciałem zrobić tak zaskoczenia, a chłop mnie zaskoczył, no. A jak nam idzie? No już nie mamy takiej przewagi, ale dalej mam ponad, zgo ponad zgonami te sta statystyki na korzyść, więc nie jest, nie ma tragedii, ale zawsze może być lepiej.
<laughs> Chciałem zrobić cudowne, cudowne combo, ale nie udało się. No trudno, ale nie, z tego co widzę, oni tutaj będą przejmować. Chociaż jak się tutaj dobrze zorganizujemy, to możemy to wytrzymać, ten napór. Nie będę tego komentował. W sumie ja mam do was takie e, pytanko, moi widzowie. Czy wy lubicie takie dłuższe filmy, w sensie takie ponad dwadzieścia minut, czy wolelibyście, jakbym robił tak max piętnaście, e, takie max piętnaście bardziej pocięte? Bo wiem, że po prostu czasami ludzie wolą takie, ale wiem po prostu, że też e, część woli takie krótsze materiały, ale za to tak, e, tak bardziej zmontowane, tak bardziej pocięte, jakby ja to rozumiem. No dobra, no już nie jest tak kolorowo, ale przynajmniej dalej nie ma tragedii. No tak jak mówię, mój loadout, no tak, znaczy moim zdaniem jest ok, nie jest najlepszy, ale bardziej chciałem go pokazać, bo to jest chyba jedyny loadout w grze, który nie, nie potrzebuje w teorii, jeśli mówię w teorii, apteczek i amunicji. Apteczki no zawsze się przydadzą, to fakt, ale po prostu jako już sama broń nie potrzebuje amunicji, tylko po prostu leci na tej energii. To po prostu... E... No i ładnie, żeśmy go tutaj wykończyli. Dobra, możemy tu... Dobra, sam siebie wykończyłem. <laughs> Ja miałem go wykończyć, ja wykończyłem sam siebie, no nie, nie wierzę. W sumie nie, nie wiem, czy wy lubicie, jak tak po prostu się gram sobie i gadam, czy wolecie bardziej tak widzieć akcję, bardziej jak coś... Znaczy, ja i tak się staram ciąć tak materiały, żeby było tylko coś ciekawego, jak załóżmy, jak po prostu leżę z punktu do punktu, nic się nie dzieje, to oczywiście no, nie pokazuję wam tego, ale no w sumie, no nie wiem, lubicie tak, czy woleli... Bo wiem, że większość youtuberów tnie bardzo swoje materiały, także no, kurde, dużo się tutaj dzieje.
Dobra, ale przynajmniej pobiłem rekord w liczbie uleczonych punktów zdrowia. To jest, to jest ciekawe, na pewno. Nie no i tutaj nas mocno puszują, ale my nie dajemy się. Dobra, chłop chyba przeżył. Dobra, sam siebie zniszczyłem. Ech, no nic. No tak jak mówię, no na ten loadout trzeba uważać. Bo to w teorii jakby może gdyby sashimoTO straceńcia tr- trochę bardziej leczyło, to może byłoby to jeszcze lepsze, ale też wiem, że to było po prostu zbyt O P. Jakby ja wiem, że są też takie różne loadouty, które... No nic. O kurde, chłop na jednym punkcie życia już nie leci. <laughs> Kurde, mądrzy zostawili pułapkę. Dobra, go back, go back, go back. No kurde, no to to będzie tak, tak cały czas wyglądało. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się jeszcze da. Dobra, to ich na pewno zaskoczyło. Dobra, nawet już kogoś dominuje. <laughs> To, to jest ciekawe. O, widzę, że ktoś ma podobny loadout do mojego. Czyli widzę, że ktoś wpadł na ten sam pomysł co ja chyba. Ciekawe, ciekawe. Takie połączenie.
Mission ends in sixty seconds.
No dobra. Moi drodzy, mamy tylko minutę. Znaczy mniej więcej.
Jezu, chłop się dał. No trudno.
Mission ends in thirty seconds.
Mamy tylko piętnaście sekund jeszcze.
Mission ends in ten seconds.
Dobra, już nic widzowie z tym nie zrobimy. pięć sekund zostało, to już nie ma szans nawet, żeby... Chociaż czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, będzie remis.
You failed, stalemate.
No widzicie, nasz pierwszy na kanale remis. Dobra widzowie, to będzie koniec na dzisiaj, ale tak jak zapowiadałem, w następny, następnym odcinku naszej serii Klasa na odcinek będziemy grać snajperem. Jeszcze tylko nie wiem dokładnie, którym loadoutem najlepiej, ale coś się z tego wybierze na pewno. Widzimy, widzimy się w następnym odcinku, no to cześć.